Sponsorem programu jest firma Kirs, zegarki z czasem.
Power TV.
Witam serdecznie w programie PowerTV poświęconemu motoryzacji użytkowej. Nazywam się Rafał i jestem współtwórcą tego programu, który ma skupić miłośników samochodów. Teraz przejdę do meritum sprawy i zaprezentuję swój samochód. Prezentowany model to Opel Astra 2 o silniku 1.4 i mocy 90 koni mechanicznych z 2007 roku. Wyposażony jest w pięciostopniową manualną skrzynię biegów, dwie poduszki powietrzne, centralny zamek, radio CD oraz mechanicznie sterowane lusterka i szyby. Zapraszam. Pomimo swojego przebiegu, bo prawie 105 tysięcy kilometrów, a sam samochód ma przecież 6 lat, wnętrze jest dość zadbane. Ta wersja może nie jest jakoś ekskluzywnie wyposażona, można nawet powiedzieć, że słabo, bo brak tu na przykład klimatyzacji, elektrycznych szyb czy lusterek, nawigacji satelitarnej. No ale nie zawsze o to tu chodzi. Ważne, żeby samochód długo służył bez większych komplikacji. Teraz zapraszam na jazdę. Dlaczego kupiłem ten samochód? Jak każdy samochód ma swoje zalety i wady, ale ja zacznę od wad, gdyż w moim odczuciu jest ich mniej. Jedną z głównych wad tego samochodu jest silnik, a mianowicie jego dźwięk. Jadąc 120 km na godzinę na piątym biegu, ma się wrażenie, że ten silnik się po prostu męczy. Przyspieszenie tego samochodu jest kiepskie, o czym świadczy fakt, że do rozpędzenia go do 100 km na godzinę potrzeba nam dużo czasu. Wnętrze tego samochodu jest po prostu nudne, dominuje szarość. Konstruktorzy w ogóle nie pomyśleli nad jakimiś ciekawymi rozwiązaniami, bajerami, aczkolwiek nadrabia swoją funkcjonalnością.
Przechodząc do zalet, muszę być ironiczny do tego, co wcześniej powiedziałem. Silnik pracuje cicho pod warunkiem, że nie jeździmy brawurowo. Wtedy ten samochód odwdzięcza nam się cichą, spokojną i komfortową jazdą. Kolejną zaletą jest to, że ten samochód jest pewnego rodzaju samochodem rodzinnym. Do bagażnika zmieścimy większe bagaże czy wózek. Często z rodziną wyjeżdżam na jakieś 2-3 dni, więc wtedy przyda się zabrać ze sobą parę drobiazgów, a ten samochód mi to umożliwia. Teraz przejdźmy do spalania i kosztów utrzymania tego samochodu. A więc spalanie utrzymuje się na poziomie 6 litrów na 100 km. Koszty utrzymania i sprawy serwisowe to nie jest jakieś wielkie uderzenie po naszych kieszeniach. Samochód nie należy do najładniejszych, ale też nie został stworzony po to, by zachwycać. Jazda nim to przede wszystkim komfort, wygoda i bezpieczeństwo. Daje nam gwarancję, że zawsze dotrzemy do celu. Kończąc ten odcinek, chciałem z czystego serca polecić ten samochód osobom, które będą traktowały go jako narzędzie do codziennego przemieszczania się z punktu A do B, a nie dla osób, które będą go traktowały jako świecidełko, które ma przedłużyć ich ego.
Ten samochód w naszym rankingu dostał również 4 gwiazdki, tak jak jego poprzednik Bmw E36 316i. Mimo trochę gorszej stylistyki i prestiżu, zdecydowanie nadrabia w ekonomii. Co ty na to? Pisz w komentarzu.
Jeżeli chcecie więcej, klikajcie łapki w górę, a jeśli chcecie, zasubskrybujcie nasz kanał. Pokaże nam to, czy chcecie więcej podobnych filmów i miło doceni naszą pracę. Następny film już wkrótce.